Jakie są warunki odstąpienia od umowy na usługę SEO? Czy są jakieś kary za wcześniejsze rozwiązanie współpracy? Uważaj, przez to możesz stracić mnóstwo pieniędzy. Problem dotyczy warunków odstąpienia od umowy na usługę SEO i ewentualnych kar za wcześniejsze rozwiązanie współpracy. Oczywiście wszystko zależy od umowy, jaką podpisałeś ze specjalistą SEO czy też agencją. W tym materiale wideo powiem Ci, jak to u mnie wygląda i na co musisz zwrócić uwagę jeszcze zanim podpiszesz umowę na usługę SEO. Ja podpisuję umowę na usługę SEO na czas nieokreślony, także to Ty sam decydujesz, jak długo współpracujemy. Wydaje mi się to bardzo uczciwe. Mam 1-miesięczny okres wypowiedzenia, dlatego że pracę na kolejne miesiące planujemy z wyprzedzeniem. Zasady są bardzo proste, prawda? Zobacz sytuację z wirusem czy wojną. Te sytuacje wielu osobom wywróciły biznes do góry nogami. Tego nikt się nie spodziewał. Nie polecam Ci umów długoterminowych, ale jeśli już musisz je podpisać, to sprawdź, czy warunki jej wypowiedzenia są dla Ciebie akceptowalne. Co mam na myśli? No na przykład firmy stosują 3-miesięczny czy nawet 6 okres wypowiedzenia, co w nagłej sytuacji w ogóle nie rozwiązuje Twojego problemu. A jeśli zechcesz rozwiązać umowę natychmiast, to może się okazać, że masz do zapłacenia jednorazowo koszt na przykład 6-miesięcznej takiej współpracy, co będzie dla Ciebie ogromnym obciążeniem. Takie sytuacje są bardzo nieprzyjemne, dlatego dobrze wybieraj partnera do współpracy, korzystaj z usług bez wieloletnich zobowiązań i sprawdzaj warunki wypowiedzenia tychże umów. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to obserwuj mnie, subskrybuj i oglądaj inne materiały wideo. Cześć!